Cześć! W tym filmie pokażemy Wam, jak nasza ekipa stanęła do jednej z najtrudniejszych walk z czasem i pogodą. Mieliśmy postawić warstwę izolacji i zabezpieczyć dach przed nadchodzącym deszczem. Brzmiałoby jak zwykła budowa, gdyby nie to, że mieliśmy tylko półtorej doby, by wszystko skończyć. Jeśli spadnie deszcz, zanim zdążymy zabezpieczyć powierzchnię, całą robotę trzeba będzie zrywać i robić od nowa, a to setki metrów, tona materiałów i dni straconej pracy. W tym filmie zobaczycie krok po kroku, jak przygotowaliśmy strop, położyliśmy folię pod styropian, warstwy izolacji, papę i odpływy. Wszystko pod presją czasu i zbliżającej się burzy. Zaczynamy!
Dzisiaj nie pada, wczoraj padało, jutro ma padać. No dzisiaj planujemy to zrobić. Co my mamy? Mamy do, do remontu dach płaski. Zaczynamy z czego? Wczoraj pompowaliśmy wodę, była wypompowana woda. Później to wszystko wygrzeliśmy, żeby troszeczkę to przesuszyć. No i teraz lecimy folią paroizolacyjną, to dajemy stropian, później stropian spadkowy. Będziecie obserwować, patrzeć, jak to wszystko idzie do przodu. Nie mam czasu, żeby dużo z wami gadać, dlatego że musimy lecieć, bo inwestor czeka, czeka na naszą pracę, czeka, żeby jego budynek nie ciekł, następnie ekipy mogły sobie spokojnie działać i my nie chcemy innych zatrzymywać, robimy to w terminach. Prawdopodobnie dzisiaj będziemy działać, nie wiem, do dwudziestej trzeciej, do dwudziestej drugiej, dlatego że chcemy to skończyć i musimy to zabezpieczyć, żeby jutro, jak zacznie padać, żeby wszystko było zabezpieczone.
Okno pogodowe dało nam szansę wykonać naszą pracę, ale musieliśmy dać z siebie wszystko, aby osiągnąć sukces. Niektórzy pracownicy przyszli już o piątej trzydzieści i zaczęli przygotowywać strop pod wykonanie dachu. Około godziny dziesiątej słońce zaczęło wypalać nam skórę. Zrobił się straszny upał, który wyssał z nas wszystkie siły, ale nie mogliśmy się poddawać.
Niestety warunki pogody nie pozwalają nam czekać, żeby ten beton po prostu wysechł, dlatego my to suszymy. Nie chcemy, żeby wilgoć się została w stropie i później na suficie wychodziła jakaś pleść, mech i tak dalej. Również chcemy wyrobić swoją pracę na czas. Dobra, co tutaj widzimy? Mamy taką kanapkę, widzicie? Najpierw paroizolację, folię paroizolacyjną, dalej takim stropiem podstawa, mamy dwudziestkę, później stropień spadkowy od piętnastu centymetrów i schodzi do na, praktycznie do zera, do jednego centymetra. Na środku będziemy mieli taki kosz zlewowy, który będzie szedł od tego bo- tamtego boku do odpływu.
No i widzicie, tak to wygląda. Po prostu tam najgrubsza warstwa idzie w spadku i lecimy do środku. No bo ta jest bez spadku, to jest podstawa, dwudziestka, prosta, koniec, w poziomie. A tą górną warstwą to formujemy po prostu spadek, żeby woda ściekała i, i nie stała na waszym dachu. Popatrzcie, ważny element. Widzicie, wszystko jest linie, każdy stropen musi być, żeby nie było mostka chłodu. To samo mamy tutaj. Widzicie?
Szczelność.
Widzicie? Nie ma styk na styku, nie ma tego. Ten styk musi być na środku, żeby nie było mostku, żeby mróz po prostu nie wszedł do naszego pomieszczenia.
Syp, syp.
No i widzicie? To, co mówiłem. Tutaj mamy praktycznie na zero. Kosz zlewowy, który będzie szedł do odpływu. Odpływ będziemy mieli na środku. No, czyli jest od szesnastu centymetrów schodzi i praktycznie do zera. Dobra, e, chwilę pokażę. To jest papa podkładowa samoprzylepna. Jak tutaj robimy? Jak widzicie, no mamy tutaj z piętnaście centymetrów, żeby ta papa się przykleiła. Na razie nie mamy czasu, żeby po prostu kolkować. W normalnym przypadku, przy normalnych warunkach pogody, to się robi tak. Widzicie, kawałek folii zostawiamy osiem centymetrów, a tutaj dalej osiem jest ona przyklejona. To tak zostawiamy, żeby to było zabezpieczone. Jutro ma padać. A tutaj później to tak po prostu robimy i kolkujemy zgodnie z projektem. Czyli to jest bardzo dobrze wyjście dla Was, żeby dach był zabezpieczony, żeby złapać szczelność. Dlatego uczcie się u nas, bierzcie sobie pod uwagę. Dobra, no widzicie te chmury? Zobaczcie, popatrzcie. No i teraz musimy szybko jakoś reagować. Już po prostu, tak jak to widzicie, na tej chwili po prostu się kończymy. I zaraz chodź tutaj, pokażę, jak to zabezpieczymy. No musimy szybko to już pokrywać. No wiatr przychodzi i może, może być deszcz.
Jak to zabezpieczyć? Dobra, pokazuję. Ta folia pójdzie tutaj na górę. Tak jest. Tutaj z góry damy ten stropian spadkowy i później to okleimy papą. Albo folię po prostu utniemy i papą damy tutaj na stropian raz i przygrzejemy ją tutaj do tego betonu, żeby jak tutaj będzie dużo wody, żeby ta woda nie pójszła nam pod nasz stropian. No jakoś tak. I to wszystko. No jak widzisz, nie chcę tego, ale musimy szybko działać. Tam nasuwa chmura, deszcz idzie. No tak jak zawsze jest na budowach, nie zawsze mamy tam materiał na czas, czy jeszcze coś. Na przykład tutaj nie mamy kolanku, hydrauliki jeszcze, hydraulikom to nie przyszło. No i mamy odpływ, ale nie mamy kolanka. I zaraz deszcz będę padał. Wczoraj robiliśmy to do dziewiątej wieczora, żeby to wszystko zakryć. No i nie chcemy, żeby tutaj się uzbierało dużo wody i później nie wiem jakim sposobem, żeby to wejszło nam pod spód i później trzeba było to wszystko zrywać i suszyć. No, patrzcie, to jest nasza technologia. Dobra, właśnie tak robimy, zostawiamy tutaj kawałek tej blachy, bo musieliśmy szybko to zrobić. To jest tutaj przyklejone, a to jest kawałek nieprzyklejony, czyli jest zabezpieczony od wody. Później, później będziemy kolkować i, i to z powrotem przyklejać. No a na razie co robimy? <laughs> Znalazliśmy taką, taką przelączkę. Widzicie, co to jest? To jest od prysznica zwykłego. Prysznice mamy inne. No ale musimy jakoś to uratować. I to właśnie dlatego warto z nami współpracować, że nie mówimy, że nie, to niemożliwe jak zrobić, że niech to drugie martwią. Tak nie robimy. Jeżeli widzimy problem, no to po prostu nie uciekamy od problemu, ale nie odrzucamy ten problem, po prostu jego rozwiązujemy. I roz-, to rozwiązujemy w taki sposób. Cyk. Zrobiliśmy taką kombinację, to wsadzamy, zaraz to robimy odprowadzenie, wszystko opiankujemy jeszcze i tą, tą papę odprowadzimy do tego odpływa. I będę taki, no działał trzy dni, cztery dni do tej pory, póki kolanko nie przyjedzie.
Idzie burza. No patrzcie, mamy tutaj zrobioną pierwszą warstwę tej papy samoprzylepną. No i musimy, żeby to zabezpieczyć. No jak praktyka pokazuje, że to gówniano się klei do tego. Co znaczy gówniano? To się przykleja, tylko przy nadmiernej wilgoci no po prostu odstaje, a nie chcemy, żeby tam trafiła nam, dla nas woda. Dlatego po obrysie budynku doszczelniamy żywicą. Patrzcie, również przy kominach, tak samo, przy kominach mamy wszędzie doszczelnione, również tutaj, widzicie? To jest przyklejone, przyspawane. Tutaj jest przyklejone, później zrobiliśmy wytop smoły, żeby tutaj żadna wilgoć nam nie trafiła i nie podciekło. To jest w jednym pasie, widzicie, bez żadnego złączenia. Czyli te górna warstwa tej papy, ona do, dochodzi i tu jest przyklejona. No, jeżeli nie macie możliwości, żeby nasza firma robiła dla was, no to uczcie się i róbcie to sami, albo patrzcie, jak robią inne firmy dekarskie dla was i możecie im podpowiadać.
Okay.
Tak to ma być.
Udało nam się zabezpieczyć dach przed deszczem. Było to ogromne wyzwanie dla naszej ekipy, ale daliśmy radę. Część zespołu pracowała pierwszego dnia od piątej trzydzieści aż do dwudziestej pierwszej. To naprawdę niewiarygodne. Napięcie sięgało zenitu, ale na szczęście wszystko się udało. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw lajka. Chłopaki naprawdę na to zasłużyli. Obserwuj nas, żeby nie przegapić kolejnego ciekawego materiału. I pamiętaj, jeśli dach, to tylko Skybud Home.